Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Lubię mokre liście, gdy błyszczą w deszczu. Idę przez mokre miasto, jesień jest nareszcie. Kałuże pod stopami śmieją się razem ze mną. Słońce się schowało, z deszczem idę w ciemno. Pada deszcz, jesienny deszcz, ja w tym mam swoją radość. Spacer w deszczu, lubię to, mokre serca są z miłości. Chłodne krople spadają, każda jest jak dar od niebios. Wiatr we włosach targa dniem, jesień tutaj znów jest. Nikt nie rozumie tego, co czuję pod deszczem. Każdy krok to przygoda, każdy uśmiech świeży jest. Pada deszcz, jesienny deszcz, ja w tym mam swoją radość. Spacer w deszczu, lubię to, mokre serca są z miłości. Pada deszcz, jesienny deszcz, ja w tym deszczu mam swą radość. Spacer w deszczu, lubię to, mokre serca są z miłości. Chłodne krople spadają, każda jest jak dar od niebios. Wiatr we włosach targa dniem, jesień tutaj znów jest. Nikt nie rozumie tego, co czuję pod deszczem. Każdy krok to przygoda.
Jesienią. Subskrybuj, subskrybuj Chimka, subskrybuj gazetki i promocje. Jesienią to zrób.